Się mamy drugie buty.
Szymuś wleciał, zobaczcie. Do tej kałuży.
Chodź, wracamy, dobra.
No to wracamy do domu.
Crystal sky, crowded
Cześć, witajcie w nowym dniu. I tak naprawdę w ostatnim dniu, bo dzisiaj już będziemy wyjeżdżać wieczorem. Dzisiaj albo jutro rano. Także jest to nasz ostatni dzień na polu kempingowym pod Krokwią.
Ja
Miałem wam jeszcze wczoraj pokazać, co jest w tym i nie zrobiłem tego, więc zobaczmy, co to jest. Tu są, moi drodzy, kliny. Jaki duży. Świetny.
Duży, a mogę po nim y, przechodzić?
No możesz. Jak? <laughs> Tylko jeden jest? Jeden jest tylko, jak widzicie. Jest tylko jeden. No i jeden tak naprawdę starczy. Bo tylko pod jedno koło się podstawia, nie? Tak to wygląda. Dzisiaj na obiad robimy kopytka z podsmażaną szyneczką. Tutaj już mamy obiadek na stole. Czekamy tylko na tą właśnie szyneczkę. Lubicie kopytka?
Mhm.
Bardzo i dużo chcę mieć.
No, posypiemy tą szyneczką kopytka i będzie dobre.
Jeszcze! Jest pyszna.
Słuchajcie, bo ogólnie dzisiaj jest taki plan, że my tą przyczepą nie wracamy do Kamila, tylko Kamil tutaj przyjeżdża ze swoją rodzinką i oni tutaj na weekend po prostu zostają, więc my im przekazujemy tą płytę, więc my im przekazujemy tą przyczepę.
Ta, a widziałam
Dlatego posprzątaliśmy tu trochę, dzisiaj wyczepaliśmy dywany, są czyściutkie, Kasia pozamiatała całą przyczepę. No i ogólnie będziemy starali się posprzątać tą przyczepę, kasetę wyleję i no po prostu zostawimy tutaj jakiś taki mniej więcej porządek, żeby Kamil mógł tutaj zamieszkać ze swoją rodziną.
szynkę.
Oni przyjadą wieczorem, więc na razie sobie robimy obiadek, już jest godzina piętnasta
Ja chcę szyneczkę.
i szyneczkę robimy. Teraz idziemy na plac zabaw, bo tutaj znaleźliśmy za recepcją plac zabaw. Tam już Ania skacze na trampolinie, a ja poszedłem po Nadinkę. Patrzcie, jak tu fajnie. Są takie domki dla dzieci, drewniane. Ania! Ania, chcesz kurtkę? Trochę zimno w cieniu. No masz. Jak tam? No, Nadi zimno. Udwieraj tą kurtkę tu w cieniu, to jest tak zimno, że hej. Ty nie chcesz, dobra. Tu są takie huśtawki. No, skacz jak zając. Jak zajączek wielkanocny. Ania weszła do domku. Jak tu jest, Ania?
Fajnie, chodź.
Tak góralsko.
Zobacz.
Zobaczcie, wow. Ej, to jest stolik i tablica. Już idę, tylko nagram. Ale świetnie tu jest i ławeczki.
To są ławeczki.
Desperation.
Zobaczcie, mamy ściętego świerka. On ma tak z dwadzieścia metrów. Kto dojdzie do końca, jest dobry.
Tutaj można sobie grilla pożyczyć, jak również wymienić butle. Zobaczcie, są butle jedenastki z Gaspolu i takie małe. Zobaczcie, jakie Ania ma włosy. Ania, poczekaj chwilę. Chodź no tutaj. Ale ci stoją. Zobaczcie. Tak ci stoją włosy fajnie.
Tata, a, a pokaż na kamerze, jak ja skaczę.
Dobra. Ania, pokaż te włosy, jak ci się wyprostowały. Wyglądasz jak robot.
<laughs>
Świetne.
Patrzcie na to. A zobaczcie, jak ja...
Tak na odjezdne pokażę wam jeszcze troszeczkę to pole. Zobaczcie, tu są takie fajne domki, można sobie wynająć. Górskie domki, przepiękne. I teraz wam pokażę, gdzie można tutaj pranie zrobić. Tutaj są informacje, że tutaj można pranie zrobić. I tu są damskie toalety. Tak wyglądają damskie toalety. Tutaj jest pralka. Pewnie klucz trzeba wziąć z recepcji po zapłaceniu. Pralka dostępna po uiszczeniu opłaty dziesięć złotych. Klucz na recepcji. Tutaj obok sanitariatów mamy restaurację, nazywa się Karpacka. A przy restauracji jest takie fajne miejsce na ognisko. Zobaczcie, jak fajnie wybetonowane. Nic tutaj się nie zapali. No fajne to miejsce, zobaczcie. Kiełbaskę sobie zrobił tutaj. Stoliki. I tutaj z tyłu już jest strefa dla namiotów. Tutaj nie ma już gniazdek elektrycznych. Niektóre kampery stoją właśnie, jak mają swoje zasilanie. Na przykład z panelów słonecznych. Powiem wam, że polubiłem to pole kempingowe. Naprawdę, może warunki nie są takie jak w Hiszpanii czy w jakichś europejskich kempingach, ale ma swój klimat to pole kempingowe. Naprawdę jest tutaj tak przyjemnie. Można odpocząć tak psychicznie, naprawdę. I poza tym lokalizacja. Stąd jest wszędzie blisko, czy na Krokwie, czy na Kuźnicę, czy do centrum, na Krupówki. Naprawdę mega. Lokalizacja jest fajna. Podobno ta ziemia jest takim łakomym kąskiem dla deweloperów. No nie dziwię się. W samym centrum Zakopanego taki fajny plac, taka fajna ziemia. Tutaj pościnali drzewa, pewnie zagrażały użytkownikom campingu. Tak to wygląda. Tyle drzew tutaj było. Zostały tylko pnie.
Just like gold, just like gold, believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold, just like gold.
Słuchajcie, jest godzina dwudziesta trzydzieści. Kamil jedzie z naszą przyczepą. Jest cztery kilometry od pola kempingowego, więc idę otworzyć mu szlaban. Ale szlaban jest otwarty, jak widzicie, więc nie ma problemu, żeby wjechać. Wyjdę sobie przed bramę i zobaczymy, jak wjeżdżają. Jadą, proszę Państwa. Ale zobaczcie, czym jadą. Nawarą. Nasza przyczepa jeszcze nigdy nawarą nie była <laughs> ciągnięta. Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Machamy im. Super. <laughs> Jest nasza przyczepa.
Like gold, just like
To jest.
No trzy godziny.
Żyje. Trzy godziny jechaliście.
No.
gold, believing we can
I właśnie chcemy sobie kawę zrobić w przyczepie i skończył się gaz, także Kamil przyjechał na ostatnią chwilę po prostu tutaj z butlą dodatkową. By musiał po prostu iść gdzieś na stację benzynową szukać. Także uratowałeś nas, Kamil. Wymieniamy.
Damy radę.
Zobaczymy, jak to się wymienia w takiej przyczepie.
Ja ci pomogę, okej?
Dobra.
be strong. Just like gold, just like gold.
Jak widzicie, siedem dni i zużyliśmy całą butlę gazu, bo grzaliśmy praktycznie cały dzień i całą noc. Znaczy w sumie z przerwami trochę, ale, ale grzało się.
I butla była napoczęta.
I butla trzy godziny mówisz, nie?
Więcej.
Więcej trochę?
Cały dzień, powiedzmy.
Aha.
Ciągłego grzania.
Czyli jeden dzień jakby Kamil używał, czyli taka butla na osiem dni starcza.
Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light, just like gold.
W ogóle fajne jest to, że tutaj jest po prostu z blachy podłoga, u mnie jest z drewna i po prostu jak napada deszcz i tam się wleje woda, to jest mięciutko, nie?
No ale wiesz, dwadzieścia pięć lat temu to nie wiedzieli, co to aluminium, nie? No.
No właśnie, a tu jest super, zobaczcie.
Gra. Dziękujemy za uwagę.
Idziemy na kawę. Właśnie byliśmy święcić jajka. Zobaczcie, jaki mamy koszyczek fajny. Kasia, pokaż, jaki zrobiłaś koszyczek.
I pliskatka.
Tutaj mamy jajeczka,
No.
I pliskatka.
bukszpan i jest, są oscypki pie- góralskie, piękne babeczka
Pięknie. No piękne. Ania już chce cukierki z tego.
i chlebek.
Dobra, dostaniecie po, po jaju.
Dasz mi.
No macie po jaju, tak? Proszę. Jajeczka ugotowane i szyneczka.
I babeczkę mamy jeszcze, i szyneczkę.
Jest babeczka.
Tak u nas wygląda Wielka Sobota. Jesteśmy już na kempingu, zobaczcie. Teraz wam pokażę tą nawarę, która przyciągnęła naszą przyczepę. Zobaczcie, jak ten zestaw wygląda. Znaczy jeszcze nie widzicie, teraz wam wkleję zdjęcie, bo Kamil zrobił fajne zdjęcie właśnie nawary z naszą przyczepą.
No i tak to teraz wygląda. Wygląda, jakby czołg ciągnął przyczepę. Coś pięknego. Kamil mówi, że jak jechał, to w ogóle nie czuł tej przyczepy na samochodzie. Wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, jak tutaj jest. Zobaczcie, tak się prezentuje Navara. No, powiem wam, że fajnie, siedzi się jak w osobówce. Coś pięknego. A tak przy okazji pozdrowienia dla Emila i Mikołaja, bo to jest właśnie ich auto. Także dziękuję, chłopaki, że wasze auto przyciągnęło naszą przyczepę.
Oh, believing we can spark the break of dawn.
A tu już jest nasza przyczepa. Pakujemy się, bo za chwilę wyjeżdżamy. Kasia, jak tam przygotowania?
No już pakuję buty i no praktycznie już blisko wyjazdu.
No. No. Zobaczcie, no trochę jest bałagan, ale ogarniamy.
Ogarniamy.
No, bo musimy wszystko pod, yy, pod kanapy wsadzić. Bo u nas nie ma takiego luku bagażowego fajnego, że z boku przyczepy się wsadza. I jedziemy, moi drodzy. Podpinamy przyczepę do auta. Ma pod górkę. Musi się wysilić. Dobra, łatwiej będzie cofnąć autem po prostu. Ale ty jesteś zuch. Chodź, teraz będę cofał, Szymek, uważaj. Chodź, Szymek, bo zasłaniasz mi. Odejdź, odejdź. Po drodze wstąpiliśmy jeszcze do babci na wsi i zobaczcie, jesteśmy teraz przy, przy rowie na łąkach. Idzie sobie rów i zobaczcie, jaką tamę zrobiły bobry. Szymuś łowi ryby. Chcesz mieć haczyk, no ale nie mamy haczyka. Jest imponująca ta tama, zobaczcie. Na zwykłym rowie bobry takie coś potrafią zrobić.
Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find a power.
Tutaj była pierwsza tama, ale rolnicy po prostu musieli tutaj rozłożyć tą tamę i bobry wybudowały drugą w tamtym miejscu.
Taka dzicz, nie?
No, zobaczcie, jakie rozlewisko się stworzyło. Tutaj przechodzą te bobry. To jest naprawdę świetne miejsce, żeby sobie tak pochodzić i zobaczyć, jak zwierzątka mieszkają.
Day or night, There's no knowing where you go.
Taki bóbr jest w stanie przyciągnąć taką wielką gałąź nawet, żeby zrobić tamę. Przeskoczę na drugą stronę. Mam nadzieję, że się nie wbije w to błotko. Ach, jestem. Reksio, szukaj bobra. Reksio, szukaj bobra. Szukaj bobra, Reksio. Co dwa metry mają wejście. Po co im tyle wejść? Tu następne. Tu następne.
But when you find, find your answer, don't take forever to begin. Ooh, ooh.
Jaki piękny motylek. Jak ja uwielbiam wiosnę. Chyba go muszę uratować, bo się zaplątał. Dobra. Zobaczcie, jaka Polska jest piękna. Jesteśmy w województwie świętokrzyskim. Zobaczcie to drzewko. Właśnie bobry się dorwały do niego. Zobaczcie, jak obgryzły. I drzewko złamane. Reksio, gdzie są bobry? To jest Reksio, piesek babci. Znacie już go z vloga, który powstał rok temu, kiedy jeździłem Ursusem trzysta sześćdziesiąt. Tu jeszcze znalazłem drzewa, które są poobgryzane. Do takiego dużego się dobierały. A tu jest takie wąskie drzewko i zobaczcie, jak tutaj potrafią powygryzać. Tu jest pewnie ten ich domek. I zauważyłem gdzieś tutaj wejście takie. Tam jest dziura. I tam chyba mieszkają.
Ciało tej
W tej jaskini się coś ruszało, Szymuś mówi. Zobaczcie, jakie one mają silne zęby, żeby takie coś uciosać. Ja bym nie chciał być ugryziony przez bobra. Słuchajcie, bobry Kamil jeden zero. Wpadłem do wody. Całą nogę mam mokrą, Szymuś też. Tamtą nóżkę mam mokrą. Musiałem ratować Szymusia i sam wpadłem.
Cieszymy się, mamy drugie buty.
Szymuś wleciał, zobaczcie. Do tej kałuży.
Chodź, wracamy, dobra.
<laughs> No to wracamy do domu.
Wracamy.
Wracamy do domu, mamy pięć minut.
Running from the dark.
Byliśmy właśnie na mszy świętej w Borzykowie i zobaczcie, jakie tutaj piękne palmy ludzie zrobili. Palmy mają około siedem osiem metrów i każda wieś zrobiła swoją palmę.
Believing we can spark the break.
To jest niesamowite. Wejdziemy jeszcze na górę, tu są schody, jak widzicie. Wejdziemy tam, gdzie gra organista i zobaczymy, jak palmy wyglądają z góry.
Just like gold, just like gold.
A tutaj są stare organy. Zobaczcie, gra się nawet nogami. Okej, idziemy z powrotem. I kończymy tego vloga. Trzymajcie się i do następnego. Pa.
Bright as light, just like gold, just like gold. Believing we can spark.
Słuchajcie, to jest bardzo stary kościół. I tutaj odbył się synod biskupów i książąt polskich w tysiąc dwieście dziesiątym roku.
Day or night.